Hejka kochani, witajcie na moim kanale Ola Vlog. Słuchajcie kochani, dzisiaj przyjechałam na jazdę konną. No i pomyślałam, że nagram dla Was taki filmik, ponieważ kilka razy już tu byłam. No i nie nagrywałam dla Was, a dzisiaj pomyślałam, że dla Was nagram moją jazdę konną. Więc słuchajcie, my już tu jesteśmy w stadninie koni i zaraz Wam pokażę konie, jakie tu są. Zobaczcie, jakie ładne. Ostatnio miałam brązowego, a dzisiaj jestem ciekawa, jakiego będę mieć. Fajne. Tutaj takie pole. O. Tutaj stajnia. A tutaj dzieci i tacy starsi uczą się jeździć na takim placu. Słuchajcie, jakbyście byli ciekawi, jak się wchodzi na konia, to zobaczcie. Są tu takie, nie wiem, jest tu coś takiego postawione, takie stopnie. Wchodzi się na samą górę i pani trzyma konia, a ty wchodzisz na górę konia. Tak to wygląda. O, tak wygląda to z bliska. Są to naprawdę bardzo, bardzo ładne widoki. O. Fajnie, naprawdę bardzo polecam to miejsce.